Witam Was bardzo serdecznie. Trzeci odcinek misji trzydzieści, czyli staramy się uzyskać te trzydzieści procent z matury poprawkowej z matematyki, a również pewnie w przyszłych latach z matury podstawowej, po prostu tej w pierwszym majowym terminie. Dzisiaj zajmiemy się wielomianami, ale w bardzo prostej formie, w, taki, w takiej formie, w jakiej pojawiają się one na maturze. Tutaj będzie można zyskać od dwóch do czterech procent, także już e, kolejne, kolejne spore, spore punkty w dążeniu do tych upragnionych trzydziestu procent. E, zaczniemy sobie od pierwszego zadania. E, matura z dwa tysiące piętnastego roku, takie zadanie rozgrzewkowe. I mamy pytanie. Jaka jest suma pierwiastków takiego oto równania? Może sobie przepiszmy niżej jeszcze to równanie. Mamy x plus trzy, x plus siedem i x minus jedenaście. I to wszystko jest przez siebie mnożone i ma być równe zero. Co to są pierwiastki równania? Pierwiastki to są oczywiście takie xy, które to równanie spełniają. Zauważcie, że sytuacja, jaka jest tutaj, czyli mnożenie przez siebie trzech różnych czynników i w wyniku mamy otrzymać zero. Co nam to mówi? Zawsze w takiej sytuacji wiemy, że choć jeden z tych czynników, przynajmniej jeden z tych czynników musi być równy zero, czyli x plus trzy musi być równe zero lub x plus siedem musi być równe zero lub ten trzeci, czyli x minus jedenaście musi być równy zero. No i co otrzymujemy? Skoro x plus trzy ma być równe zero, to x w tej sytuacji jest równe minus trzy. I to jest już jeden z pierwiastków naszego e, równania, ponieważ on właśnie rozwiązuje to równanie. Ten właściwie tak naprawdę wielomian po przemnożeniu trzeciego stopnia to byłby. Następnie x plus siedem równe zero, czyli x musi być równe minus siedem, żeby to się wyzerowało. A jak to się wyzeruje, to zeruje nam się cała lewa strona i wiemy, że jest to prawda. I następnie x minus jedenaście równe zero, czyli x musi być równe jedenaście. I mamy takie trzy pierwiastki tego równania, które je rozwiązują, jak to pierwiastek właśnie z definicji. I w zadaniu pytali nas o sumę pierwiastków. No to zapiszmy sobie minus trzy, skoro suma to plus, kolejny to jest minus siedem, plus i kolejny to jest jedenaście. Wstawiamy. Co otrzymujemy? Minus trzy plus minus siedem, czyli minus trzy minus siedem to jest minus dziesięć, plus jedenaście i otrzymujemy minus dziesięć plus jedenaście, czyli wyjdziemy jeden na plus. I to dokładnie będzie naszą odpowiedzią ostateczną w tym zadaniu, czyli zaznaczamy odpowiedź C. I w tej sytuacji zdobylibyśmy już bez problemu jeden punkt, czyli dwa procent. Teraz sobie przejdziemy do zadań, w których będziemy mogli zdobyć tych procent cztery, ponieważ są to zadania otwarte za dwa punkty.
Tutaj treści nie będę umieszczał u góry, ponieważ treść jest bardzo jasna. Rozwiąż równanie. I to będzie dzisiejsze drugie zadanie, więc sobie jako dwójkę oznaczymy. Mamy rozwiązać równanie następujące. cztery minus x i razy w nawiasie x kwadrat minus dwa x minus piętnaście równa się zero. Po prostu rozwiąż równanie. Oczywiście tak na boku napiszemy, że dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych, tutaj nie ma żadnych pułapek, ułamków i tak dalej, ale tak dla spokoju napiszę. Myślę, że od Was by nie było to wymagane, aby zdobyć jeden z tych dwóch punktów tutaj na, w tym zadaniu. Co otrzymujemy? Znowu mamy iloczyn po lewej stronie dwóch czynników i ma być to równe zero. Czyli wiemy, że jeden z nich musi być równy zero lub druga opcja, ten drugi nawias x kwadrat plus dwa x minus piętnaście musi być równe zero. No i zajmijmy się teraz tym pierwszym. Oczywiście z tego pierwszego wynika, że x musi być równe cztery, żeby to się wyzerowało i już jest to jednym z rozwiązań. Lub po drugiej stronie mamy nierówność kwadratową. Co należy zrobić? Kto nie pamięta, to odsyłam do odcinka drugiego misji trzydzieści, gdzie rozwiązywaliśmy nierówności kwadratowe. Tutaj jest równanie kwadratowe, ale je się rozwiązuje bardzo podobnie, ponieważ znowu musimy skorzystać z delty. Delta to było b kwadrat minus cztery razy a razy c. I na spokojnie sobie ją rozpiszmy. B to w tej naszej sytuacji tutaj, zaznaczymy sobie to ładnie, b to jest dokładnie to, czyli mamy dwa i podnosimy je do kwadratu. Minus cztery razy, czym jest teraz a? A to jest to, co jest przed x kwadratem. W tej sytuacji oczywiście jeden, bo to jest po prostu x kwadrat, czyli jeden x kwadrat, czyli razy jeden. Następnie razy, teraz mamy c. Na pomarańczowo sobie zaznaczymy, to jest wszystko, co jest poza x-ami, czyli minus piętnaście ze znakiem, to jest bardzo ważne. Minus piętnastka ze znakiem. Ok. I piszemy dalej równa się. Co otrzymujemy? dwa kwadrat to jest cztery, minus razy minus da nam plus, a cztery razy jeden to cztery i razy piętnaście to sześćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt cztery. Nasza delta jest sześćdziesiąt cztery, pierwiastek z delty będzie oczywiście łatwy, bo będzie to osiem. I wyliczamy sobie nasze x jeden i x dwa. Jak to robimy? x jeden to jest oczywiście ze wzoru. Mamy to w tablicach, także korzystajcie śmiało. Minus b minus pierwiastek z delta przez dwa a.
A x dwa analogicznie tylko minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a. No i wstawiamy minus b, minus ze wzoru, a b była po prostu plus dwójka, czyli dwójka, czyli dwójkę wpisujemy. Minus pierwiastek z delta to było osiem przez dwa a, czyli dwa razy jeden. A na dole będzie analogicznie tylko z plusem przed ósemką oczywiście, bo reszta jest dokładnie taka sama. I co mamy? U góry mamy minus dziesięć, na dole mamy dwa. Minus dziesięć przez dwa to jest znak minus i dziesięć przez dwa, czyli minus piątka. A tu mamy minus dwa plus osiem, czyli sześć na plusie przez dwa, czyli trzy. I ostatecznie mamy trzy rozwiązania takiego równania, czyli w odpowiedzi należałoby napisać, że x jest równe minus pięć lub x jest równe trzy lub x jest równe cztery. W kolejności od malejąc od najmniejszych do największych, to jest akurat nieistotne, ale ja tutaj jako taki powiedzmy pedant matematyczny tak sobie to zanotowałem. Czyli mamy takie trzy rozwiązania i jest to dokładnie odpowiedź w tym zadaniu. Ok, możemy sobie przejść do zadania kolejnego. To już zadanie trzecie dzisiaj. Tym razem z matury z dwa tysiące osiemnastego roku. Znowu jest treść po prostu rozwiąż równanie. Także po prostu zapiszmy sobie równanie, jakie należy rozwiązać. X do trzeciej plus sto dwadzieścia pięć razy x do kwadratu minus sześćdziesiąt cztery równa się zero. Zauważcie, znowu ta sama umiejętność. Mnożymy przez siebie dwa nawiasy i ma być zero, czyli x do trzeciej plus sto dwadzieścia pięć musi być równe zero lub druga opcja x kwadrat minus sześćdziesiąt cztery musi być równe zero. Dziedzina to oczywiście rzeczywiste, już tak sobie na boku dla, e, dla tutaj perfekcji rozwiązania to zapiszę. I co otrzymujemy? Otrzymujemy, że x do trzeciej musi być równe minus sto dwadzieścia pięć. No i teraz musimy się zastanowić, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam minus sto dwadzieścia pięć. Gdyby to było samo sto dwadzieścia pięć, to po prostu byłaby to piątka, bo zauważcie, że pięć razy pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć i razy jeszcze jedna piątka, czyli sto dwadzieścia pięć.
Ale my chcemy mieć minus. A zobaczmy, jak pomnożymy minus piątkę razy minus piątkę i razy minus piątkę, to otrzymamy oczywiście liczbowo ten sam wynik, sto dwadzieścia pięć, a minusów jest ile? Minus, minus, minus. Nieparzysta ilość minusów. Jeżeli mnożymy przez siebie nieparzystą liczbę minusów, to otrzymamy oczywiście minus, ponieważ te dwa minusy dadzą nam plus, tutaj nam ciągle zostaje minus, a z tego dalej otrzymujemy oczywiście minus. Czyli widzimy, że to tak powiedzmy było tutaj tak na boku, jako takie wyjaśnienie, dlaczego tak jest. Otrzymujemy, że w tej sytuacji x musi być równe minus pięć i jest to już jednym z rozwiązań tego równania. Teraz przechodzimy na, do naszego drugiego przypadku, czyli x kwadrat. Po przeniesieniu sześćdziesięciu czterech na drugą stronę z przeciwnym znakiem będziemy musieli, e, mieć zapisane, że x kwadrat to musi być równe sześćdziesiąt cztery. Jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam sześćdziesiąt cztery? Oczywiście w tej sytuacji x może być równe osiem. I już jest to kolejne rozwiązanie, bo osiem razy osiem to jest oczywiście sześćdziesiąt cztery. Ale tutaj musimy jeszcze pamiętać o drugim rozwiązaniu, ponieważ pamiętajcie, że gdy podnosimy do kwadratu liczbę ujemną, to otrzymamy i tak liczbę dodatnią. Czyli jak napiszemy sobie, że x równy minus osiem też spełnia, to zauważcie, że minus osiem razy minus osiem to będzie oczywiście sześćdziesiąt cztery, bo osiem razy osiem to jest sześćdziesiąt cztery. Jaki znak? Minus, minus. Minus z minusem da nam plus, czyli po prostu sześćdziesiąt cztery. Czyli to też spełnia to założenie tutaj u góry. No i otrzymujemy trzy rozwiązania tego, e, równania z treści zadania. I byśmy mogli sobie napisać oczywiście odpowiedź ostateczną, że x jest równe minus osiem lub x jest równe minus pięć lub x jest równe osiem. Ta fałka to taki właśnie zapis tego słowa lub, e, ma-, po matematycznemu, że tak powiem. Ok, zadanie trzecie myślę rozwiązane bezproblemowo. I przejdziemy do zadania czwartego, ostatniego, e, w dniu dzisiejszym dotyczącego wielomianów. Rozwiąż równanie, czyli znowu taka sama treść, więc po prostu piszemy, jakie to równanie mamy rozwiązać. X do trzeciej minus pięć x kwadrat minus dziewięć x plus czterdzieści pięć równa się zero. I słuchajcie, tutaj nie mamy jeszcze niestety, jest to poziom trudniejsze, ponieważ nie mamy tutaj tej sytuacji, gdzie mamy już te nawiasy, jeden nawias razy drugi nawias równe zero. Tutaj musimy do tego samodzielnie dojść. Zauważcie, co możemy zrobić. Jeżeli z pierwszych dwóch czynników, pierwszych dwóch składników wyciągniemy sobie x kwadrat przed nawias, co otrzymamy?
X kwadrat musi być pomnożony przez x, żeby otrzymać x do trzeciej. Tutaj pozostanie znak minus i będzie po prostu pięć. Zauważcie, że teraz to, co otrzymaliśmy, zgadza się z tym u góry. Zawsze sobie dobrze jest napisać to, co uważamy, że po wyciągnięciu przed nawias zostanie w nawiasie i sprawdzamy, czy to faktycznie po przemnożeniu da tyle, ile chcemy. X kwadrat razy x to jest x do trzeciej. Dobrze. I teraz mnożymy to, co przed nawiasem, razy ten drugi składnik w nawiasie, czyli minus pięć razy x kwadrat, wszystko się zgadza. A teraz z kolei z tych dwóch kolejnych składników znowu coś wyciągamy przed nawias. Wyciągamy sobie minus dziewiątkę przed nawias. I co otrzymamy? Oczywiście tutaj sam x. Tutaj, skoro wyciągamy minus dziewiątkę, a tam była plus czterdziestka piątka, to musimy zmienić znak. Minus razy minus da nam plus, co za chwilę sobie zresztą sprawdzimy. A oczywiście czterdzieści pięć to jest dziewięć razy pięć, czyli tutaj musimy wpisać piątkę. No i to ma być równe zero. Sprawdźmy jeszcze, czy faktycznie przemnożenie tego nawiasu da nam to, co u góry mamy. Minus dziewięć razy x, faktycznie to jest ten pierwszy składnik. Teraz minus dziewięć razy minus pięć. Minus razy minus, czyli plus. dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć. Wszystko się pięknie zgadza. I co robimy w kolejnym kroku? Zauważmy, że mamy x minus pięć tutaj i x minus pięć tutaj, więc wyciągamy sobie x minus pięć przed nawias. A co nam zostaje w nawiasie tym, który teraz jakby tworzymy? Bo to, że to jest wcześniej w nawiasie, no to okej, sobie jest, a my teraz tworzymy o ten oto nawias, tutaj wielki, taki gruby, tworzymy. X kwadrat minus dziewięć. Dokładnie to, co mamy przed tym i przed tym, ponieważ to właśnie teraz wyciągamy przed. I to ma być równe zero. I doszliśmy tym sposobem do takiej samej sytuacji jak w zadaniach drugim, trzecim i właściwie też pierwszym z dnia dzisiejszego, bo tego się dzisiaj uczymy. Czyli otrzymujemy, że x minus pięć musi być równe zero lub x kwadrat minus dziewięć musi być równe zero. Z pierwszego od razu widzimy, że x musi być równe po prostu pięć, a w drugim przypadku x kwadrat musi być równe dziewięć, po prostu, żeby to się wyzerowało. A zatem oczywiście x jest równe trzy, to jest jedno z, z tych rozwiązań tutaj po prawej stronie, ale jest też oczywiście druga opcja, a trzecia łącznie, ponieważ x może być również równy minus trzy, analogicznie jak tłumaczyłem Wam w trzecim zadaniu, ponieważ minus trzy do kwadratu da nam również dziewięć. Tu musicie o tym zawsze pamiętać, że trzy, zarówno jak i minus trzy podniesione do kwadratu da dokładnie tyle samo, bo da dziewięć, ponieważ minus razy minus da nam plus. No i tym sposobem możemy sobie od razu zapisać odpowiedź.
że x jest równy minus trzy lub x jest równy trzy lub x jest równy pięć. I to są trzy rozwiązania tego równania, które mamy u góry. Bardzo Wam dziękuję za, za dzisiaj. Serdecznie zapraszam do zadawania pytań. Jeżeli macie jakieś problemy, chętnie odpowiem. I zapraszam na kolejne odcinki, które już niebawem. Bardzo dziękuję.